arhn.eu.
Umysł mroczył się z każdym płonnym pociągnięciem cyngla. Jezu, chłopie, to nie może być aż tak trudne. A mimo to oko wciąż szybsze było od ręki, która już dawno zapomniała, jak dzierżyć narzędzia mordu. Mimo potu na czole i zaciśniętej szczęki, to wrogowie strzelali pierwsi i niechybnie nie chybiali, burząc moje oburzenie. I pomyśleć, że jeszcze 8 lat wcześniej, walcząc na wojnach Bliskiego Wschodu w Modern Warfare, szczyciłem się prestiżem. To ja wtedy kosiłem nubki i zbierałem laury. A potem było No Russian i gry wideo nigdy nie miały być już takie same. Lata minęły, wojenna emerytura zebrała swoje żniwo. Gdy wezwano mnie z powrotem do służby, wojna nie była już taka sama, wbrew temu, co twierdzić mógł pewien zapomniany już artysta. Dziś młode pokolenie płatnych morderców biega po ścianach, skacze wyżej niż greccy herosi i kontroluje umysłem zabójcze roboty. I ja, weteran 16-bitowych wojen, miałbym odnaleźć się w takim świecie? Jednakowoż nie miałem wyboru, konflikt nie faworyzuje, a jak mawiał pewien kwiat, w tym świecie zabija się lub ginie. I choć raz po razie padałem na twarz powalony kolejną serią z automatycznego KN-44, uparcie wstawałem, na złość sobie i konkurentom myślącym zapewne, że biedny dzieciak nie wie, kiedy wywiesić białą flagę. Call of Duty Black Ops 3 to nieprzychylne terytorium dla kogokolwiek, kto zaspał i nie załapał się, tak jak ja, na kilka ostatnich odsłon cyklu. Fruwające nad głowami drony, cyberszarańcza i parkour nie jest tym, co zapamiętałem z czasów, gdy cykl ten osiągał szczyty swojej popularności. Tak jednak wyglądają realia roku 2065, gdy teatr wojenny zmienił się z science fiction, a słowami kluczowymi są nanomaszyny i implanty. Superżołnierze wyparli starą gwardię, co może wyjaśniać, dlaczego podczas gry sieciowej słowo killcam niemal wypaliło mi się na monitorze. Dobrym miejscem, by zacząć, jest dla żółtodziobów kilkugodzinna kampania singlowa, która robi co może, by wprowadzić nas w świat futurystycznej jatki. Ta jednak dostępna jest wyłącznie na sprzęcie współczesnej generacji i została całkowicie wycięta z PlayStation 3 i Xboxa 360, pozostawiając tam wyłącznie opcję grania po sieci. Z tego też powodu nie polecam zakupu gry na te platformy. Sama kampania też dłuży się momentami niemiłosiernie i aż prosi się o to, żeby ją trochę skrócić. Nie spodziewałem się, że umieszczę kiedyś kampania Call of Duty i za długa w jednym zdaniu.
Niewypałem jest też trochę system zdolności, które rozwijamy w trakcie trybu fabularnego. Koncept na papierze jest bardzo fajny, ale w trakcie gry sprowadza się, jak szybko się okazuje, do zabawy w papier, kamień, nożyce i po prostu dobierania odpowiedniej umiejętności do typu przeciwników, z którymi walczymy. Jednocześnie miło zobaczyć, że Treyarch nie tylko nie porzuciło pomysłu dodawania singla do swojej gry, ale również w miarę możliwości rozwija go o dodatkowe opcje. Kooperatywnie można grać w niego do 4 osób, a po jego ukończeniu odblokowuje się również druga bonusowa wersja kampanii doprawiona zombiakami. Ale oczywiście daniem głównym gry, jak zawsze od jej czwartej odsłony, pozostaje tryb multiplayer i cóż to dużo mówić, zrobiło się jeszcze bardziej arcade'owo niż kiedykolwiek. Postaci mogą wykorzystywać teraz specjalne dopalacze, by robić turbo wślizgi, gigantyczne skoki i biegać po ścianach, kompletnie zmieniając dynamikę rozgrywki. Mój retro zmysł każe mi powiedzieć, że z każdą odsłoną COD zbliża się coraz bardziej swoją dynamiką do trzeciego Quake'a. Postaci poruszają się po mapie jak rakiety, wyskakują zza rogów ślizgami, przez co potyczki stają się jeszcze bardziej gorączkowe. Chyba że gramy w specjalnym trybie hardkorowym, gdzie niemal każde trafienie oznacza natychmiastową śmierć. Tu wszyscy zmieniają się we wkurzających kamperów, czekających na spawn pointach na kolejne ofiary. W odpowiedzi na nowe umiejętności odpowiednio zmieniły się też plansze, które zbudowane są teraz z myślą o bardziej pionowej akcji. Znajdziemy na nich ściany, wzdłuż których możemy biegać, by przemierzać przepaści, oraz balkony i dachy, na które można się wspinać. Prócz tego jednak jest to wciąż to samo, tylko toczące się dużo szybciej sieciowe Call of Duty, bogate w statystyki i wciągające w rozgrywkę sieciową rosnącymi poziomami i odblokowywanymi bonusami. Pod tym względem największą zmianą jest chyba wprowadzenie 9 klas specjalistów, z których każdy ma swoją własną broń lub umiejętność specjalną. Niestety jak zawsze wszystko w kodowym multi trzeba odblokowywać grając, a to znaczy, że gracze na niższych poziomach doświadczenia są nie tylko z definicji słabsi, ale też gorzej uzbrojeni. Nie byłoby to tak dużym problemem, gdyby nie fakt, że matchmaking Black Ops 3 wciąż pakuje niskopoziomowych graczy do grupy z graczami zaawansowanymi, psując często zabawę i tym jednym, i tym drugim. Plusem jest jednak za to, że na PlayStation 4 wyszukiwanie gier było niemal natychmiastowe. Od wybrania trybu gry do wejścia na ekran ładowania mijała przy pomyślnych wiatrach mniej niż sekunda, co znaczy, że od menu do meczu przeskoczyć możemy w zaledwie kilkanaście sekund. Powraca też ukochany przez fanów tryb zombie. Ten wzbogacono teraz o system doświadczenia pozwalający na odblokowywanie dodatkowych bonusów i kosmetycznych zmian do dostępnych w tym trybie gnatów. Są też gumy do żucia GobbleGum. Chciałbym w zasadzie móc je pokonfigurować, ale w moim egzemplarzu gry na PS4 ich menu było spartolone i wyświetlało tylko puste znaczki.
Wizualnie ten tryb różni się też wyraźnie od reszty gry, porzucając futurystyczną scenografię, odwołując się do stylistyki mieszającej noir, art deco i kryminały powojennego USA. Jest tu nawet trochę Lovecrafta. Prochowce, skorumpowane gliny, rewolwery, czcionka z Bioshocka, no i oczywiście zombiaki. Jest to miła odmiana pozwalająca odsapnąć od gęstej atmosfery pozostałych trybów, nawet jeśli klimatem pasuje do reszty jak pięść do oka. Szczerze mówiąc, dużo przyjemniej śledziło mi się historię przedstawioną w tym trybie niż w głównej kampanii. I właśnie zdałem sobie sprawę, że brakuje dobrych gier akcji w klimatach detektywistycznej burleski. I to w zasadzie wszystko, co jako od dawna emerytowany fan Call of Duty mogę wam powiedzieć. Jako gracz powracający po wielu latach przerwy, ostatnia recenzja odsłony serii gościła na arhn.eu w 2011 roku. Jestem w zasadzie zaskoczony, jak mało zmienia się w niej w kolejnych corocznych wydaniach. Po czteroletniej przerwie czuję się, jakbym stracił naprawdę niewiele. Gdzie oprawa graficzna przeszła odpowiedni lifting i fajnie ogląda się zarówno single, jak i multi w pełnym 60 fps, to rozgrywka Black Ops 3 wciąż wydaje mi się zjadać własny ogon. To cykl, który podobnie jak Assassin's Creed zapędził się w kozi róg i choćby nie wiadomo jak tupał nóżkami i zachęcał do grania, to wciąż pozostanie wyłącznie domeną swoich aktualnych fanów, bez większych szans na zachęcenie nowej publiki. Jeśli tradycyjnie co roku kupujecie nowego koda, to i w tym roku trafi do waszych rąk i z uśmiechem na twarzy będziecie kosić takich nubków jak ja. Niestety gracze, którzy do serii nie przekonali się do dziś, grając w nową odsłonę na pewno nie zmienią zdania.